Please.
Proszę.
Now, with every head,
Teraz z pochylonymi głowami, czy jest tu dziś ktoś, kto by powiedział:
is there anyone here tonight that would say, Brother Paul,
bracie Paul, żyłem kłamstwem, wyznawałem, że jestem chrześcijaninem, ale kochałem świat.
I have been living a lie. I claim to be a Christian, but I love the world, and I look like it, and smell like it, and I hate myself for it.
I wyglądam jak świat i pachnę jak świat i nienawidzę siebie za to.
And Brother Paul, I am so tired of this Christianity that I'm living.
Bracie Paul, jestem tak zmęczony tym chrześcijaństwem, którym żyję.
I'm just sick of it.
Mam go po prostu dość.
I'm just sick of it.
Mam go dosyć.
I want to be saved.
Chcę być zbawiony. Chcę być zbawiony.
I want to be saved. Just want you to stand up.
Chcę, abyś powstał.
Brother Paul, want.
Bracie Paul, chcę być zbawiony. Amen.
Amen. Is there anyone else?
Czy jest ktoś jeszcze?
I want to be.
Chcę być zbawiony. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
In a moment, we're going to have an invitation.
Za chwilkę będziemy mieć zaproszenie.
Those of you who stood up, I'm going to come down here, and I want you to meet with me.
Ci z was, którzy wstali, zaraz teraz tam zejdę na dół i chcę, abyście ze mną się spotkali.
I want to talk to you.
Chcę porozmawiać z wami. Teraz możecie usiąść.
Now,
Dziękuję.
you may be seated. Thank you. Now I want to talk to those of you who claim to be Christians.
Teraz chcę mówić do tych z was, którzy wyznają, że są chrześcijanami.
Does your life honor Jesus Christ?
Czy twoje życie czci Jezusa Chrystusa?
Are you looking in His Word to find out how you're supposed to live?
Czy szukasz w Jego Słowie odpowiedzi na to, jak powinieneś żyć?
I pray with all my heart.
Modlę się całym sercem.
The only thing that's going to save the church in America, there's only two possibilities.
Jedyną rzeczą, która wybawi Kościół w Ameryce, są tylko dwie możliwości.
One is a total reformation in our preaching, in our study of the Word of God, or the other is fierce, horrifying persecution.
Jedna to całkowita reformacja naszego zwiastowania i naszego nauczania Słowa Bożego, a drugą to srogie, przerażające prześladowanie.
That's the only thing that's going to save the church in America.
To jedyna rzecz, która wybawi Kościół w Ameryce.
Oh, I pray.
O, modlę się, modlę się, abyś powrócił do Słowa.
Pray that you would return to the Word. I pray. Listen to me, young person.
Modlę się, słuchaj mnie, młody człowieku, musisz wiedzieć.
You need to know. You need to say, okay, how am I supposed to live before my parents?
Musisz zapytać, w porządku, jak mam żyć przed moim...
Go into the Word, find out, obey it.
Idź do Słowa, znajdź to.
How am I supposed to dress? Go into the Word, find out, and obey it.
Jak mam się ubierać? Idź do Słowa, znajdź jak i bądź mu posłuszny.
How am I supposed to talk? What am I supposed to listen to?
Jak mam mówić? Czego mam słuchać?
Bring every thought, word, and deed into subjection to Jesus Christ.
Każdą myśl, słowo i uczynek poddaj posłuszeństwo Jezusowi Chrystusowi.
Now,
Teraz nie będę prosił was, abyście wstali.
I'm not going to ask you to stand, because I am so tired of people coming forward to make those commitments, and those commitments lasting 2 minutes.
Bo mam dość ludzi wychodzących do przodu, którzy czynią postanowienie, postanowienia, które trwają 2 minuty.
I'm not here so that I can write up in my magazine that a zillion of you came forward.
Nie jestem tutaj po to, aby napisać w moim magazynie, że całe mnóstwo z was wyszło do przodu.
I want you to go home, and I want you to live Christ with all your heart.
Chcę, abyście poszli do domu i chcę, abyście żyli dla Jezusa Chrystusa całym swoim sercem.
But if you need counseling, you say, Brother Paul, I want
Ale jeśli potrzebujesz porad, powiesz, bracie Paul, chcę żyć dla Jezusa Chrystusa.
to live for Jesus Christ, but I don't know how.
Ale nie wiem jak, nie wiem jak.
I don't know how.
Za chwilkę będzie zaproszenie i chcę, abyś wyszedł do przodu.
But in a minute, we're going to give an invitation. I Do want you to come forward.
Ale nie po to, aby zrobić postanowienie.
Not to make a commitment. You want to make a commitment, you make that commitment right where you're seated.
Chcesz zrobić postanowienie, to uczyń to dokładnie tam, gdzie siedzisz.
You need to tell somebody, you go tell your pastor.
Jeśli potrzebujesz powiedzieć to komuś, to idź i powiedz to swojemu pastorowi, powiedz to i wiesz co, będziemy wiedzieć, czy postanowiłeś to.
You go tell your youth minister. And you know what? We'll know if that commitment lasts. You know how? Because it will last.
Wiesz skąd? Bo jeśli będzie trwało, będzie wiedzieć, że to Bóg.
We'll know if it's from God. Let me tell you something. For everyone who's here right now, I want to tell you something.
Pozwól, że coś ci powiem każdemu, kto tutaj jest.
If you made a decision to follow Jesus Christ, if you made a decision to get saved in these last 2 days, I want to tell you something.
Chcę ci coś powiedzieć. Jeśli podjąłeś decyzję, aby pójść za Jezusem Chrystusem, jeśli podjąłeś decyzję, aby zostać zbawionym w tych ostatnich dwóch dniach, jeśli to było prawdziwe, to będzie trwać, ale jeśli po paru tygodniach wrócisz do tego, będziesz żył jak świat, zachowywać się jak świat.
If it was genuine, it will last. If after a few weeks you go right back into the world, live like the world, act like the world, I want you to know something. You didn't get anything here this weekend.
Niczego tutaj nie otrzymałeś w ten weekend. To były emocje.
You got emotion.
To wszystko.
That's about it. If you really got something from the Lord, I want you to know something.
Jeśli naprawdę coś otrzymałeś od Pana, chcę, abyś wiedział, że to będzie trwać.
It will last. And even if you try to run away from it, you won't be able to.
I nawet jak będziesz się starał od tego uciec, nie będziesz w stanie od tego zrobić.
You won't be able to.
Nie będziesz w stanie tego zrobić.
Oh, I love you so much.
Ach, tak bardzo was kocham, tak bardzo was kocham.
I love you so much. I would ask that we all stand.
Proszę, abyśmy wszyscy wstali.
If you need counseling about a decision that you have made, but it's not clear, I want you to come forward.
Jeśli potrzebujesz porady odnośnie decyzji, którą podjąłeś, ale która nie jest jasna, chcę, abyś wyszedł do przodu, a ja zejdę tam do was.
And I'm going to come right down here. Those of you who stood up, there were many of you over there who say, I need to know Jesus Christ.
Ci z was, którzy wstali, jest tam wielu z was, którzy mówicie, potrzebuję poznać Jezusa Chrystusa, chcę zejść tutaj teraz i chcę się spotkać z wami.
I want to come down here right now, and I want to meet with you, and I want to go back over here with you and some other counselors, and I want to talk to you, and I want to tell you something.
I chcę pójść tam do tyłu z tobą i innymi doradcami i chcę z tobą porozmawiać i chcę ci coś powiedzieć.
Not a 5-minute deal, not a 10-minute deal.
Nie 5-minutowa pogawędka, nie 10-minutowa.
If you need to talk all night, we will stay.
Jeśli potrzebujesz porozmawiać przez całą noc, zostaniemy.
That is the attitude of every counselor in this place.
Taka jest postawa każdego doradcy.
They'll stay all night if necessary.
Zostaniemy całą noc, jeśli to konieczne.
All night.
Całą noc. Bóg was kocha.
God love you.
Bóg cię kocha.
God love you. Let me pray for you.
Pozwólcie, że się o was pomodlę.
Dear God,
Drogi Boże, proszę, Panie, tyle było poruszenia.
please. Lord, there has been so much movement. Last night, Lord, I don't know
Ostatniej nocy, Panie, nie wiem, ile z tego było prawdziwe.
how much of it was real, but I know that I saw people last night weeping.
Ale wiem, że ostatniej nocy widziałem płaczących ludzi, widziałem ludzi próbujących podjąć zobowiązanie.
I saw people trying to make commitments, and I believe that there was a great deal of what happened last night was of you.
I wierzę, że duża część tego, co się działo ostatniej nocy, była od Ciebie.
I saw this morning a young man preach, Father, give his testimony, and I saw real work, Holy Spirit.
Dziś rano widziałem głoszącego młodego człowieka, Ojcze dającego świadectwo i widziałem prawdziwą pracę Ducha Świętego.
I don't know how much of all the decisions were real, but there was some real things going on.
Nie wiem, ile z tych wszystkich decyzji było prawdziwych, ale działy się prawdziwe rzeczy.
And I pray right now, Father,
Modlę się teraz, Ojcze, nie wiem, ile z tego będzie prawdziwe.
I don't know how much will be real. Only time and eternity will show us that.
Tylko czas i wieczność nam to pokażą.
But oh, dear God,
Ale o drogi Boże, proszę, proszę, działaj w imieniu Jezusa.
please work. In Jesus' name, amen.
Amen.